Chodźcie tutaj.
To już jest włączone? To ty musisz to mówić.
Dobrze, będę mówić do twojej klatki piersiowej. E... <clears throat> Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, cofnęliśmy się trochę w czasie. E... I to cofnięcie w czasie jest głównym celem naszej rezydencji artystycznej i naszego artystycznego projektu Autonomia Ulicy, e... który to przede wszystkim ma na celu włączyć naszą kulturę uliczną do takich miejsc jak to, bo jesteśmy w Centrum Sztuki Współczesnej, które, kiedy my byliśmy w nim dzikimi rezydentami w dwa tysiące drugim, trzecim, czwartym roku, wyglądało właśnie tak jak ta zrekonstruowana sala, więc muszą Państwo sobie wyobrazić, że jesteśmy w toalecie, bo w dwa tysiące drugim roku właśnie to miejsce było toaletą. Te ściany, które Państwo widzą, oczywiście, że rozwalono i na, nie pachniało tutaj też tak ładnie.
Rozwalono już.
Jeżeli chodzi o to, czym zajmujemy się my, czyli ja, Lipskee, Stowarzyszenie sto osiemdziesiąt stopni, to przede wszystkim zajmujemy się animacją kultury. I wiemy, że hip-hop i kultura uliczna ma niesamowitą moc w oddziaływaniach z zakresu profilaktyki. I mamy mnóstwo młodych ludzi, za nami stoi tutaj gdzieś się skitrał Lulek, który współtworzy tą wystawę. E, mamy też młodych, którzy tworzą, rapują i są bardzo związani z kulturą uliczną. I my postawiliśmy sobie taką hipotezę mówiącą o tym, że dzielnice takie jak Nowy Port e, są miejscami, w których kultura uliczna sama z siebie oddolnie się rozwija. To jest kultura braku. To jest kultura deficytu, to jest kultura niepewności, to jest kultura, w której wychodzi się na ulicę, bo domy nie są wystarczająco dobre. To jest kultura, która krzyczy i chce być zauważona. Jak Państwo pewnie widzą, no nie idzie nie zauważyć takich interwencji w ściany. My w dwa tysiące drugim roku byliśmy młodymi ludźmi, ja byłam pozerką, a oni coś robili. I przede wszystkim to miejsce stanowiło salę treningową. Salę treningową dla graffiti, salę treningową dla poppingu, e, salę treningową dla wszystkich tych młodych ulicznych artystów, którzy z pewnością nie wiedzieli w dwa tysiące drugim roku, że w ogóle artystami są, albo że nimi będą i że kiedykolwiek będziemy mogli odtworzyć Naszą rzeczywistość, nasze doświadczenie na ścianach Centrum Sztuki Współczesnej ŁAŹNIA, więc ja w ogóle bardzo dziękuję przedstawicielkom Centrum Sztuki Współczesnej ŁAŹNIA za zaproszenie nas do takiego projektu i umożliwienie nam tego i, i też zaufanie, bo wyobrażam sobie, że to zaufanie było potrzebne, żeby stworzyć jakąś fuzję naszych środowisk, które są bardzo hermetyczne. E, więc ja zaraz przestanę mówić i poproszę Państwo o to, żebyście się wsłuchali w dźwięki, które nam towarzyszyły w dwa tysiące drugim roku, a które odwzorował nasz nieoceniony D J Polan. Można oglądać, można dotykać, a ja już się potem zamknę, a chłopcy przeprowadzą Państwa przez swoje wspomnienia. I widzę tutaj też dużo osób, które tak samo jak i oni rezydowali w łaźni, więc mam nadzieję, że to po prostu będzie fajna rozmowa. Dziękuję bardzo, zapraszam do odsłuchu.
Ta praca była, ona była dokładnie na tej ścianie w sumie. Bo tutaj były te baseniki i ona była tutaj na kafelkach. Nie, źle mówię. Ona była tutaj, bo tu była jeszcze jedna ściana i się potem wchodziło na, yy, do następnego pomieszczenia. E, tutaj na górze były mocowania tych natrysków, one szły tak dookoła, to był na dole brodzik, no i dookoła wszędzie były kafle. Tutaj są też wydrukowane zdjęcia z boku, jakby ktoś chciał zobaczyć, jak te prace wyglądały faktycznie. Tak jak już mówiłem, ciężko było je odzwierciedlić, ponieważ nie ma takich kolorów właściwie, których my wtedy używaliśmy. Nie mieliśmy za bardzo pieniędzy, więc głównie malowanie polegało na tym, że ktoś gdzieś znalazł wiadro z emulsją. Często się mieszały różne pigmenty, które się tam pozyskało od kogoś, kto miał ojca, który pracował na budowie i mu zostały. To jest praca Uvera z Łomży, który mocno na mój rozwój wpłynął i wielu innych, jak widać zresztą po wypełkach później. Wszyscy go kserowali, ale on nikomu tego nie powiedział i nikt też nie powiedział, że jego kserował, więc jakoś się to rozeszło po cichu. Przywołałem sobie uczucia sprzed piętnastu lat. Jak robiłem pracę znajomych, to głowa mnie bolała czasami, bo mówię, kurde, skąd on wziął pomysł na te kreski? Robię to tak, nie? <laughs> Tak dziergam to. Starałem się odzwierciedlić jak najbardziej, no ale też nie miało być to tam, nie wiem, no super jakiś tam fotoreal, tylko tak mniej więcej, no. Na początku myślałem, żeby je robić lewą ręką, bo mówię, na pewno nie mieli takich kresek jak ja teraz, ale po prostu e, robiłem to tak, że nic nie poprawiałem i <laughs> jak wszedłem do tego pomieszczenia już skończonego, no to czułem się naprawdę, jakbym wchodził na tą salę lata temu. Jakbym się cofnął o piętnaście lat do, do tyłu, nie? Także z uśmiechem na twarzy to wszystko robiłem. Mam nadzieję, że koledzy się nie obrazili. Część z nich jest tutaj obecna. To znaczy, wiadomo, pewnie powiedzą, że zrobiłem to gorzej niż oni, ale to miało być tylko poglądowo.
Ja uważam, że warto o tym mówić, bo to już jest historia.
A Iwona już nie jest pozerką.
Już nie jestem, już coś robię dla kultury, wreszcie! Tak.
Ja jeszcze chciałam Państwa poprosić o to, żeby każda osoba obecna zostawiła tutaj swój tag, tylko bardzo proszę uważać na łączenia, bo Dacjan już mnie przeszkolił, więc bardzo proszę, o nie, to nie pisze dobrze, o swój podpis, tylko pierw znajdziemy coś, co pisze dobrze.
Tu nie można, bo to jest perspektywa. Tylko na ścianach z przodu i z tyłu. W dwa tysiące drugim zacząłem malować graffiti i w którymś momencie stwierdziłem, że chciałbym gdzieś potrenować, gdzie będę mógł rozwijać swoje umiejętności. Wyglądało to tak, że umawialiśmy się w sobotę o szóstej rano pod moją klatką. Ja mieszkałem na tej ulicy parę budynków dalej. Adrian swoją drogą też mieszkał po drodze jeszcze bliżej niż ja. Zaczynaliśmy właśnie tam szósta, siódma rano. Kończyliśmy, nie wiem, jak się ściemniało, gdzieś tam pewnie o osiemnastej. W tamtym czasie do łaźni wejścia były zamurowane. Wchodziło się tutaj przez okno na pierwszym piętrze.
Dziur, dziury się kuło, nie?
Tak, kuło się dziury, te dziury były sukcesywnie łatane. Eee, potem już prze-, przestało się...
Czym się dało? Czym się dało?
Znaczy to raczej złomiarze robili, więc często były wykute. My, my w takiej niepisanej.
Znaczy ogólnie czy by, bywało czasami tak, że Dacjan malował, a chłopy robiły swoją robotę, nie?
Pamiętam, jak pierwszy raz usłyszałem, że łaźnia ma być odnawiana, to byłem przekonany, że ten budynek najpierw zostanie zburzony, a potem budowany od nowa, bo złomiarze tutaj wykuwali nawet szyny konstrukcyjne z, z stropów. No i stwierdziłem, że nie ma opcji, żeby ten budynek odnowić. No a jednak się udało.
Jak postrzegaliście ogólnie to, że w pewnym sensie realizujecie siebie, ale też łamiecie prawo? Jak, jak to w ogóle egzystowało jakby w waszym jakby życiu?
Nie było różnicy między tym, co jest tak naprawdę legalne, a nielegalne. Bo dla nas e, pewne rzeczy, które były dzisiaj, my byśmy nie zrobili, może tak były normalne po prostu. No tak się wtedy żyło, no. Tak to, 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 to...
Znaczy, to też było tak, że wiesz, jak się jest w okresie buntu nastolatka, masz wrażenie, że jesteś niezniszczalny i że wszystko ci się należy. Tak samo jak złomiarze tu przychodzili, stwierdzali, że przychodzą po swoje, tak samo my stwierdziliśmy, że my jesteśmy u siebie i wiesz, z jakiej racji w ogóle, nie wiem, policja tu przyjeżdża, nie? Oni nie wiedzieli albo nie chcieli tutaj wchodzić, więc no, wchodziło się na strych, odczekało się z kwadrans, patrzało się, już ich nie ma, no i luz, nie?
No dalej, no.
Jeszcze mieszkała tu jakaś kobieta i właśnie głównie ona dzwoniła na policję, jak był jakiś hałas. Oni też często myślę, że olewali te zgłoszenia, bo myślę, że tam ich było sporo.
Ale mieli lep- większe zajęcia w tamtym czasie, jak tu ludzie z siekierami biegali.
Ludziom się kojarzyło to przede wszystkim z wandalizmem. No ale to też dlatego, tak jak Dacjan mówi, no nie było gdzie, nie, nie, nie mieliśmy takiej możliwości, nie?
Ale myślę, że wiele osób miało wylane, no to było więcej problemów, nie? W tamtym okresie.
Oczywiście, oczywiście, ale byli...
Ja też mam takie poczucie, że mm, jeżeli my tak naprawdę byliśmy, pochodziliśmy z takich domów, w których nasze potrzeby nie były do końca zabezpieczone, to z jakiego powodu my byśmy mieli dbać o dzielnicę? W ogóle nie było takiego kontekstu, nie? Bardziej na tych ścianach wyrażało się bunt, jakiś niedostatek, to wszystko, co nam się nie podobało, więc chyba nie mieliśmy w ogóle takiej myśli, że e, ojej, tagi, które robimy na ścianach, są brzydkie, nie?
Znaczy, ogól, znaczy ogólnie wtedy się nikt tym nie zastanawiał, pasja była pasją, się to robiło i przede wszystkim, co było też ważne, angażowaliśmy no, grupy ludzi, jak nie patrzeć. Nieraz było tak, że jak się na akcję szło, no to armia szła ludzi, obstawa była tak naprawdę, nie?
No tak.
No dobra, to zapytam, jak uważacie, czy rozwój ogólnie tej kultury, bo możemy to wpisać w hip-hop ogólnie to wszystko, czy to poszło w dobrą stronę, czy w złą stronę?
Mhm. Ale dzisiaj?
Dzisiaj. Tak.
Dzisiaj to jest bardzo dobre pytanie, bo ja powiem Ci, ja jestem komercyjny ogólnie i to bardzo. Ale z drugiej strony jestem też mega undergroundowy. Mianowicie o co chodzi? Jestem dzisiaj w programie, a jutro jestem na jamie. Że ja się od tego osobiście nie odwracam. Rozumiesz, jak inni moi koledzy, którzy są big star. Chodzi o to, żeby być autentycznym w tym, co się robi, ale to już jest prywatne, wewnętrzne.
Jak sobie przypomnę tamte czasy, to ten kontekst tego spotkania i to miejsce, w którym tutaj jesteśmy, jest dla mnie jakimś cudem po prostu. Jak myślę sobie o tym, w jaki sposób cała nasza scena się rozwinęła i stoję w tym miejscu i patrzę na te kreski przepiękne, bo myślę, że wtedy one już były proste, to mam wrażenie, że dokonaliśmy olbrzymiej ewolucji. I myślę, że to, co jest w hip-hopie najważniejsze i w ogóle w kulturze ulicznej, to jest rzeczywiście ta kreatywność, której teraz, jak wspólnie ustaliliśmy, trochę brakuje naszym młodym, bo te możliwości, z których oni korzystają, mm, trochę zabijają kreatywność, ale też zmieniają się im wartości. I to, co my próbujemy zrobić tym projektem, czyli autonomią ulicy, to przede wszystkim zaszczepić, rozszerzyć, dać im doświadczyć emocji, które nam towarzyszyły i też wartości, jakimi wtedy się kierowaliśmy. I ja sobie życzę, żeby wszyscy młodzi ludzie, z którymi współpracujemy, tak siebie wspierali jak my wtedy i tak potrafili zaaranżować swoją przestrzeń. Hip-hop absolutnie od zawsze był kulturą braków. Ja mam wrażenie, że ten prawdziwy hip-hop i prawdziwa e, sztuka uliczna, ona się bierze przede wszystkim z wartości, więc to, co jest skomercjalizowane, dla mnie nie jest hip-hopem, nie jest sztuką uliczną, jest produktem po prostu. E, I myślę sobie, że tym, tymi słowami chciałabym to podsumować i myślę sobie, że stojący tutaj ludzie obok mnie nigdy takimi produktami nie będą.